I obraz, który Państwo zobaczycie, pod tym względem jest absolutnie ciekawy. Mianowicie pierwowzorem tego jest książka, która wydana została w ogóle kilka lat później, kiedy film już powstał, 3 lata później. Książka, którą wtedy nosiła jeszcze tytuł Kobieta Pamiątka. Później ona się nazywała Kobieta z prowincji. I jest to książka, proszę Państwa, zrealizowana przez zawodowego socjologa. Waldemar Siemiński, ten pisarz, o którym Barański mówił, że jest pisarzem najdoskonalszym, różni się trochę od jakby tych prawdziwków literackich Barańskiego, jest socjologiem, jest naukowcem, który zajmuje się, znaczy bardzo wiele publikuje, ma bardzo wiele publikacji w zakresie właśnie socjologii. Waldemar Siemiński, pomysł na tę książkę i realizacja jej to było, proszę Państwa, następująca rzecz. Mianowicie on nagrał swoją ciotkę, która mieszkała w Kazimierzu nad Wisłą, dla celów naukowych dla Polskiej Akademii Nauk. Mianowicie chciał utrwalić jakby życiorys przeciętnej kobiety w Polsce. To jest bardzo specyficzne także w twórczości Andrzeja Barańskiego, że on zawsze będzie chciał pokazywać przeciętnych bohaterów. Więc Siemiński jako zawodowy socjolog jedzie do swojej ciotki i nagrywa po prostu jej życiorys. Ta kobieta nie ma żadnych kompetencji kulturowych, żeby to oczywiście opisać. Opowiada mu swój życiorys. Mianowicie mieszka w Kazimierzu Dolnym, opowiada mu o swoich dwóch mężach, opowiada mu o tym, jak się mieszka w małym miasteczku, jak gdzieś tam trochę w tle wydarzała się historia, czyli druga wojna światowa, później PRL, to są lata 80. I proszę Państwa, taki był jakby punkt wyjścia literacki punkt wyjścia do tego utworu, czyli przedstawienie życiorysu przeciętnej kobiety w Polsce w XX wieku. Andrzej Barański zrobi jeszcze taki gest, że na bazie tego materiału Wyjmie jakby życiorys tej kobiety z Kazimierza Dolnego, takiego miasteczka dosyć mocno rozpoznawalnego. I słuchajcie Państwo, obsadzi to, sfilmuje, sfotografuje ten film w mieście, które nazywa się Piątek, które jest, proszę Państwa, geograficznie w centrum Polski. Geograficznie ono jest w centrum Polski. Po to, żeby właśnie jeszcze bardziej dopowiedzieć to, żeby opowiedzieć tą przeciętność, że opowiadamy po prostu życie przeciętnej osoby, nie wyróżniającej się pod względem tutaj właśnie i tego materiału literackiego, i pewnej dramaturgii, którą opowiadamy, i właśnie jeszcze tego geograficznego ułożenia. I teraz, proszę Państwa, po to, żeby te obrazy, ponieważ stawiam tutaj tezę, że te obrazy są bardzo konsekwentne, te wybory są bardzo konsekwentne i ta poetyka jest bardzo spójna, bardzo nietypowa dla, jak mówię, dla polskiej mentalności. Po to Barański tworzy jakby swoją metodę na robienie filmów. On ją nazywa metodą etnograficzną, czyli taką właśnie metodą troszeczkę bliską narzędziom, powiedzmy, socjologii. Słuchajcie Państwo, on pisze, w jednym z wywiadów mówi o tej metodzie w ten sposób. Zawsze bowiem chodzi o to, aby odtworzyć z pietyzmem cały zespół spraw materialnych towarzyszących akcji i czasowi, zresztą nie tylko materialnych. Niejednokrotnie staram się, aby pewne określone słowa czy frazy charakterystyczne dla danego czasu koniecznie znalazły się w dialogach. One dają wiarygodność, współtworzą klimat epoki. Często łapię się na tym, że mniej mi zależy na intrydze, a bardziej na właściwej prezentacji owego tła. I w kolejnym miejscu, tu podkreślę może to, co uważam za najważniejszą część tej wypowiedzi reżysera, że mniej mi zależy na intrydze, a bardziej na właściwej prezentacji owego tła. Barański jest na przykład znany z tego, że w filmie, o którym już wspomniałem, w jego debiucie w domu z 1975 roku zależało mu, żeby pokazać scenę z wersalką. Scenę z wersalką, kiedy ojciec wypowiada słowa, ponieważ syn jest na studiach i przysyła książki, i ojciec wypowiada słowa, zaraz będziemy mieli w domu Bibliotekę Narodową. Matka pakuje te książki do takiej wersalki, jaką jeszcze pamiętamy ze starego takiego wystroju domów. I słuchajcie Państwo, żona Andrzeja Barańskiego, która jest dekoratorem wnętrz we wszystkich jego filmach, to jest bardzo konsekwentna współpraca, I jest to coś absolutnie ważnego w poetyce tego filmu, tego reżysera, ponieważ on przez przedmioty w dużej mierze właśnie opowiada, odtwarza to tło. Przedstawiła mu, proszę Państwa, około 30 takich kanap, wersalek, żeby mogły znaleźć się w filmie. I Barański każdą z nich odrzucił. I pojechał, ekipa filmu pojechała do jego domu i przywieźli tę wersalkę, do której rzeczywiście ojciec wkładał te książki, ponieważ tylko wtedy reżyserowi pasowała do koncepcji artystycznej. O to chodzi z tym odtworzeniem po prostu całego tła, z tą wiernością przedmiotów. Tu już wspomniałem o tym, że Barański mówi, że nie tyle zależy mu na intrydze, co na owym tle. Barański w innym z wywiadów powiedział, proszę Państwa, że on robi fabułę, ale nie w metrach, ale w centymetrach. To jest też bardzo, bardzo takie istotne. Mianowicie dlatego mówi się o takim spowolnionym rytmie tych jego filmów. Kino Barańskiego, proszę Państwa, to jest takie kino wychodzące przeciwko klasycznie pojętemu kinu, opartemu na klasycznie pojętej dramaturgii. To znaczy, gdzie jest zwykle rozwinięcie akcji, jakaś ekspozycja, rozwinięcie akcji, zwrot najczęściej i punkt kulminacyjny i rozwiązanie, tak? Barański twierdzi, że to jest zafałszowane. To znaczy, to nie oddaje logiki życia. W 90 minutach chce się jakby zmieścić jakąś opowieść o naszym życiu, a ono zwykle rządzi się inną logiką, inną dramaturgią. I ci pisarze, ci twórcy z tej jego linii, ci niekompetentni, można powiedzieć, pisarze, tę logikę życia potrafią jego zdaniem oddać. To znaczy oni są jej wierni, a on swoim kinem jest wierny tej logice. Dlatego jest to kino, które nie jest kinem sensacyjnym, nie jest kinem, znaczy ono jest programowo, nie jest kinem sensacyjnym i programowo, jak mówię, od tych klasycznie pojętej dramaturgii jest to kino skrajnie różne, uciekające, programowo uciekające, bo taka dramaturgia zafałszowuje logikę życia, a taką należy oddać.